Z tej strony Piotrek Opulski, redakcja Think About. Witam Was w kolejnym nagraniu. Dzisiaj nietypowo, dzisiaj Gosia nie będzie operatorem. Dzisiaj ja będę operatorem, w takim wypadku nie zobaczycie mnie, tylko efekt nagrania kamerką Transcend Body Pro 10. Testujemy to urządzenie, jest to kamera osobista przeznaczona dla funkcjonariuszy policji, ochrony. Przypuszczam, że również dla straży pożarnej, strażników miejskich jak najbardziej takie urządzenie jest dedykowane. Pierwszy test dzisiaj, czyli na wolnym powietrzu, w słońcu. Spacerujemy sobie przez las. Kamera oferuje kąty widzenia na poziomie 160 stopni. Rozdzielczość mamy 1080p. Troszeczkę słabo wypada mikrofon, dlatego muszę mówić dosyć głośno. Mało komfortowy na spacerze, ale trudno. Postaram się dla Was. Jeżeli chodzi o czas nagrywania, karta pamięci pozwala na jakieś 5,5 godziny nagrań. Sama bateria wystarcza na 3 do 3,5 godziny. Kamera posiada tryb noktowizyjny oparty na 4 diodach. Całkiem nieźle sprawdza się ten tryb noktowizyjny. Jak to wygląda, zobaczycie w drugim filmiku, który nagram po powrocie do domu. Jeżeli chodzi o samo działanie kamery, jest ona całkowicie wodoodporna, odporna na upadki wedle testów zgodnych z normą stosowaną przez amerykańską armię. Osobiście uważam, że całkiem nieźle wychodzi to nagrywanie. Nagrywanie wychodzi całkiem nieźle, niezła szczegółowość, niezła widoczność, dobre oświetlenie. Tutaj bardzo wysoko oceniamy tą kamerę. Dodatkowo, no tak, montaż. Kamerę montujemy za pomocą klipsa. Ja w tej chwili, idąc na ten spacer, mam przypiętą ją do kurtki nieco poniżej brody, jakieś 20 cm. Obraz wiem, że jest rejestrowany dosyć szeroko, więc widoczność w tym wypadku również będzie dobra. Nie wiem, jak słyszalność. Do zestawu otrzymuję właśnie kartę 16 giga. To właśnie ona pozwala na te 5,5 godziny nagrania. Pliki są dzielone na małe party.
Po kilkanaście minut, około 200 MB każdy. No i tutaj rzuciła mi się w oczy jedna uwaga, której wcześniej nie wypatrzyłem. Wszystkie pliki, ze względu na to, że jest ich dużo, drobnych, bardzo długo będą się nam przerzucać. Bezpośrednio z urządzenia jest to około godzina przerzucania pełnej pamięci. Przez czytnik kart pamięci nawet 5 godzin. Kolejna uwaga, w przypadku czytnika kart pamięci nie mamy możliwości usuwania plików. Możemy je jedynie przeglądać i kopiować. No cóż, dwa przyciski, jeden do nagrywania, drugi do robienia snapów. Na chwilę stanę, zrobię snapa. W tym momencie będzie wrzucony w recenzji jednego, drugiego. Recenzja jest już opublikowana na portalu thinkabout.pl razem z tymi filmikami, więc zapraszam do przeczytania. My przyznaliśmy produktowi dwa wyróżnienia. Jest to rozwiązanie i Think About poleca. <laughs> Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku.